Osiem rzeczy, których nie planuję kupować w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj będzie to anty-haul, czyli taki film, w którym e, przedstawię Wam kilka rzeczy, których nie planuję kupować e, w tym roku. Także jeżeli jesteście ciekawi, co to takiego, to zapraszam Was do oglądania. Chwilowe modowe trendy. Jak to w modzie bywa, cały czas coś tam się dzieje, cały czas wracają czy pojawiają się nowe trendy i tak samo jak na TikToku czy YouTubie można właśnie zauważyć dużo takich filmów, w których ludzie przedstawiają trendy na aktualny rok. I ja powiem szczerze, że no, nie jestem zbytnio jakoś zachwycona, większość z nich do mnie nie przemawia, nie są zbytnio praktyczne, to po pierwsze, po drugie podejrzewam, że są to właśnie tylko takie tymczasowe mody, które tak samo jak szybko przyjdą, tak samo odejdą i, e, i większość o nich zapomni. A ja jednak, kiedy już decyduję się na jakiś zakup, to chcę, żeby to, co kupuję, to dana, dana rzecz, dane ubranie pasowało do tego, co mam już w szafie, więc takie chwilowe trendy w ogóle nie są dla mnie. Oczywiście nie ma nic złego w tym, że jeśli komuś spodoba się jakiś trend, to coś tam sobie z niego wybierze. Ale ja generalnie staram się stawiać na to, żeby te rzeczy były praktyczne, a żebym po prostu mogła połączyć je z większością rzeczy, które mam już w swojej szafie, a nie na zasadzie, że wiecie, kupuję coś, bo jest ładne, bo jest modne, jest to po prostu totalnie um, różne od tego, co już mam i nie jestem w stanie tego z niczym połączyć, a w efekcie tego nie noszę, tak? Więc jakby to mija się z celem. No i prawda jest taka, że te trendy powstają tylko po to, żeby właśnie napędzać konsumpcję, żebyśmy kupowali jeszcze więcej i jeszcze więcej, a ja nie chcę w tym uczestniczyć, także dla mnie trendy mogą nie istnieć, ja po prostu będę, jeśli już kupować, to to, co będzie pasować do mnie i do mojej szafy. Modne kubki i butelki na napoje. I to jest, słuchajcie, w ogóle temat, który mnie intryguje, bo on pokazuje, że ludzka kreatywność to jest dosłownie studnia bez dna. No, mamy już tyle po prostu różnych modeli kubków, butelek na wodę czy na jakiekolwiek napoje, a i tak zawsze znajdzie się ktoś, kto wymyśli koło na nowo, powiedzmy, i po prostu wszyscy chcą to mieć, no nie? Ja mam wrażenie, że już na przestrzeni lat pojawiło się tyle różnych modeli, czy to butelek właśnie, czy kubków, które miały sprawić, że po prostu od tego momentu już wszyscy będziemy nawodnieni, tak? Bo ona już samym swoim istnieniem dosłownie sprawia, że pijemy ją, z niej wodę, czy, czy tam jakiś napój, no nie? Niemalże, wiecie, wchodzi nam do rąk i po prostu nachyla, żebyśmy pili. I już kiedy człowiek ma wrażenie, nie, no to, to już, to już jakby limit się wyczerpał, nie? Już nie ma co wymyśleć.
Buch. Ktoś przychodzi i mówi, ja nie potrafię? Ja? Ja nie zrobię? Proszę bardzo. No i wiecie, i pojawiają się. Nie będę tutaj jakby y, mówić konkretnych nazw, które w ostatnim czasie królują, bo nie chodzi o to, żeby napędzać po prostu dalej tą, tą, tą spiralę konsumpcji. Ale no dziwne jeszcze, że wiecie, nie wymyślili takiej butelki, która w ogóle ma wbudowany Bluetooth, podłączacie, łączycie ją z aplikacją w telefonie i ona po prostu dzwoni, wibruje, świeci, kiedy przychodzi czas yy, picia, nie? W ogóle może powinnam sama taką wyprodukować. Podejrzewam, że zarobiłabym fortunę, no bo to by było coś innego. Ja przynajmniej takiej nie widziałam, może już ktoś na nią wpadł. E, więc może niepotrzebnie tutaj o tym mówię. <laughs> Nie no, ale tak wiecie, pół żartem, pół serio, to po prostu ja co chwilę widzę jakieś nowe butelki, które y, mają influencerki y, i tak dalej. Y, I ta butelka to już jest w ogóle, wiecie, ta idealna. No nie każda jest tą idealną za każdym razem. Y, tylko dziwne, że za jakiś czas jest już kolejna. No ale już mniejsza o to. Ja mam jakieś tam swoje stare butelki, y, także nie potrzebuję żadnej innej, bo dobrze wiem, że y, jakby swoim designem butelka nigdy nie sprawi, że ja będę po prostu więcej piła wody, tylko sama z siebie muszę to robić, tak? Ewentualnie mogę sobie, chociaż to i tak u mnie nie działa, ja po prostu muszę mieć butelkę jakąkolwiek na widoku i jak mam pod ręką, to po prostu piję. Także czy to będzie stara, czy nowa butelka, nie ma to żadnego znaczenia, tylko tak nam się to wmawia, no nie? Że właśnie kolejna butelka sprawi, że my będziemy już o tym pamiętać, więc dopóki nie wymyślą takiej wody, która sama mnie napoi, w sensie ja nie będę musiała o tym myśleć, nie będę musiała nawet jej brać do ręki, żeby się napić, to nie kupię nowej butelki, ok? Czyli takie wyzwanie dla tych firm. Jak chcecie, żebym kupiła od Was butelkę, to zróbcie taką, żebym po prostu ja nie musiała w ogóle o tym <laughs> myśleć. Planery i kalendarze. Nowy rok to jest zawsze największy boom właśnie na różnego rodzaju planery, kalendarze, no bo kojarzy się on z takim nowym startem, nie? Nowy rok, nowa ja. Ludzie mają dużo większą motywację do tego, żeby zacząć na przykład wprowadzać jakieś nowe nawyki, zmieniać coś, poprawiać, tak? Lubią sobie spisać plan działania na nadchodzący rok i właśnie wtedy gdzieś tam też automatycznie przychodzi do głowy ta myśl, żeby kupić sobie do tego taki ładny, świeży zeszycik, notes, no nie, żeby tam w tym wszystko notować. Jeżeli o mnie chodzi, to to się w ogóle nie sprawdza. Ja miałam już kilka takich w swoim życiu i tak naprawdę nigdy dłużej niż tydzień może, może plus minus tydzień, po prostu regularnie w nim nic nie zapisywałam. Ja na przykład większość rzeczy notuję aktualnie w telefonie, w notatniku i tak naprawdę nie potrzebuję nic takiego stricte fizycznego. Oczywiście wiadomo, raz na jakiś czas coś tam sobie chcę zapisać tak na szybko, ale generalnie właśnie wolę telefon, więc już wiem, że nie muszę kupować co roku nowego planera, czy tam kalendarza, czy notesu, bo korzystam z tych, które już kupiłam kiedyś i tak naprawdę mam taki jeden e, który kupiłam parę lat temu. I e, słuchajcie, nawet nie wiem, czy on jest w połowie wykorzystany, e, także za każdym razem, jak coś potrzebuję zapisać, to po prostu sobie wracam, jak właśnie na nowy rok mam taką myśl, a może znowu zacznę coś tam sobie notować, to mówię, aha, dobra, najpierw popiszę w tamtym e, i zobaczymy, nie? No i po prostu dwa dni później już, już zapominam, już mi się nie chce, e, także dla mnie telefon jest taką najbardziej uniwersalną notatką aktualnie, e, więc e, żadnych takich e, nowych e, planerów czy tam kalendarzy e, kupować nie planuję, ani teraz, ani w bliższej czy dalszej przyszłości. Trendująca kolorówka. Ja mam wrażenie, zwłaszcza teraz w dobie TikToka, że dosłownie ilość pojawiających się nowych kosmetyków do makijażu jest po prostu zatrważająca. Co chwilę wyświetlają mi się jakieś filmiki, na których jakieś influencerki po prostu testują coś nowego, mimo że ja nawet takich treści specjalnie nie śledzę, wiadomo, coś tam mnie zainteresuje, to sobie zobaczę i wtedy ten algorytm podłapuje, pokazuje mi tego coraz więcej, ale generalnie to jest, wiecie, chwila, ja później się skupiam na czymś innym, ale co jakiś czas te treści do mnie wracają, także mniej więcej się orientuję, jak to wygląda i po prostu jest tego tyle już na rynku, że ja dosłownie naprawdę jestem pełna podziwu, że ludzie są w stanie jeszcze wymyślać cały czas coś nowego, cały czas gdzieś tam pod te trendy i tak dalej. Bardzo często to są kosmetyki, które się powtarzają, wiecie, kolory, które się powtarzają, no to są nie tak samo jak w przypadku mody, także jeżeli o mnie chodzi, to ja na przykład jestem taka stała w uczuciach, jeżeli chodzi o różnego rodzaju kosmetyki, czy to do kolorow-, kolorowe, takie do makijażu, czy do pielęgnacji. Jak znajdę już coś, co mi pasuje, co jest fajne, co mi się sprawdza, to nie mam potrzeby szukania czegoś nowego, wręcz tego nie lubię, już na samą myśl, jak na przykład chcę wypróbować jakiś, nie wiem, nowy kosmetyk do pielęgnacji i wiecie, szukanie, czytanie opinii, e, który będzie najlepszy, który gdzieś tam mi najbardziej podpasuje i później jeszcze ta, e, ta obawa, że wiecie, to i tak się nie sprawdzi, no to już, już na samą myśl mi się po prostu odechciewa z czegokolwiek, także jak już mam coś spoko, to się tego trzymam. I tak samo w tym roku nie planuję kupować żadnych nowych kosmetyków do makijażu, bo te, które aktualnie używam, całkiem dobrze mi się sprawdzają i prawdopodobnie po nie wrócę. Ja też nie maluję się codziennie, więc też nie zużywam aż tyle tych kosmetyków, także one mi starczają na, napra-, tak naprawdę na długie miesiące. O, ostatnio widziałam jedynie co, co mnie <laughs> zainteresowało, ale też tego nie zamierzam kupować, ale takie ten niebieski tusz do rzęs. Fajnie to wygląda, ciekawie, no ale na co dzień ja bym wiem, że tego bym nie nosiła, więc właśnie Kierując się swoimi potrzebami, nawet jeżeli bym to kupiła, to to by był po prostu taki bezsensowny zakup pokierowany właśnie tymi trendami. Podejrzewam, że te niebieskie, czy tam różowe, czy jakieś inne tusze do rzęs za dosłownie miesiąc będą już totalnie passé, także jeżeli o mnie chodzi, to ja z takich rzeczy rezygnuję. Świece parafinowe. Wydaje mi się, że generalnie świadomość na temat właśnie świec parafinowych i ich szkodliwości rośnie, ale i tak w dalszym ciągu wiele osób nie jest świadomych tego, że parafina jest pochodną uzyskiwaną w wyniku destylacji ropy naftowej. I to właśnie dlatego jest bardzo toksyczna w procesie spalania. Tak? Kiedy my sobie zapalamy taką świeczkę w pokoju, który jest jeszcze do tego niewentylowany, to ten dym bardzo szybko dostaje się do płuc i po prostu jest szkodliwy dla naszego zdrowia. Ja takie świeczki jeszcze gdzieś tam mam e, i nie wiem, pewnie je spalę, ale będę bardziej zwracała uwagę właśnie na to, żeby chociażby uchylić okno. Natomiast już w tym roku postanowiłam sobie, że nie będę takich świeczek więcej kupować. E, postawię właśnie na takie świeczki sojowe, które są co prawda droższe, ale wydaje mi się, że e, też dłużej się palą, więc to można powiedzieć, że pewnie się jakoś wyrówna, a nawet jeśli nie, to e, wydaje mi się, że zdrowie jest dużo ważniejsze niż to, że zaoszczędzimy, nie wiem, na przykład dziesięć czy dwadzieścia złotych na świeczce. Także e, ja właśnie takie mam postanowienie, żeby ze świeczek parafinowych totalnie zrezygnować. Co ciekawe, ten dym działa podobnie jak dym papierosowy w przypadku biernego palenia. Także nie po to nie palę papierosów i tak naprawdę nikt z mojego otoczenia bliskiego tego nie robi, żeby później wdychać taki syf ze świeczek, które palę dla przyjemności. No nie? To się trochę mija z celem. Produkty ze sklepów typu Shein, Temu, Wish. Tych sklepów niestety nikomu przedstawiać nie trzeba. Są to firmy z typu fast, a nawet powiedziałabym, że ultra fast, dlatego że te marki, które mamy dostępne na przykład w galeriach, różne sieciówki, również zaliczane są do firm fast fashion na przykład, ale jednak, no, że tak powiem, nie mają nawet podjazdu do tego, co robi Shein czy Temu. Tutaj macie taki wykres, który dobrze obrazuje to, ile nowych produktów wprowadza Shein w porównaniu właśnie z tymi największymi e, grupami typu H i M, Zara i Boho. Także, no jak widzicie, różnica jest kolosalna, dlatego e, te marki zaliczyłabym do ultra fast, a niestety, jak wiadomo, ich działalność jest opatrzona e, wyzyskiem, cierpieniem, oszustwami, plagiatami, e, zanieczyszczeniem środowiska, toksycznymi materiałami i tak można by było jeszcze wymieniać i wymieniać, e, a ja po prostu nie chcę w tym uczestniczyć, tak? Nie chcę się do tego dokładać. Każdy ma swój rozum, każdy ma swoje sumienie i jakby sam zdecyduje, czy chce, czy nie chce kupować od tych firm. Ja zdecydowałam, że nie chcę się do tego dokładać i tak naprawdę już od wielu lat nie korzystam z tego, co one oferują i w tym roku również zamierzam się tego trzymać. Modne dekoracje.
Podobnie jak w przypadku ubrań czy kosmetyków, co jakiś czas pojawiają się różne takie wiralowe dekoracje do domu, łącznie z takimi filmami, w których na przykład ludzie pokazują, gdzie można kupić zamienniki tych wiralowych produktów z Zara Home czy, czy jakichś innych podobnych sieciówek i gdzie można je na przykład kupić za ułamek ich ceny dostępnych tam gdzieś na przykład właśnie w tej Zarze. Jeśli o mnie chodzi, to ja nie lubię zbierać kurzołapów i jakąś, jakieś tam dekoracje w domu mam, to mi wystarcza, a nawet jeśli chciałabym sobie coś kupić, to wolałabym po prostu kierować się w stu procentach swoimi preferencjami, a nie tym, co aktualnie jest na topie, dlatego że to, to tak działa, no nie? Te trendy tak działają, że one nagle mają wpłynąć na nas i mają sprawić, że my poczujemy, że to jest dokładnie to, czego my chcemy. Podczas gdy absolutnie gdybyśmy tego nie zobaczyli, to w ogóle byśmy nawet na to w sklepie nie zwrócili uwagi. Nie? Więc ja jednak wolę być bardziej świadoma tych właśnie mechanizmów, które działają na nas i po prostu się im nie poddawać, więc nawet jeżeli bym kupiła jakąś dekorację, to raczej dziesięć razy bym się zastanowiła, czy na pewno to jest mój gust, czy ktoś po prostu powiedział mi, że to powinno mi się podobać. Rozumiecie, o co chodzi, nie? To jest, słuchajcie, tak samo w przypadku jakichkolwiek innych trendów. To tak działa po prostu, że nam wmawia się, że my tego potrzebujemy, podczas gdy w ogóle tak nie jest. Jak się nad tym zastanowimy, to jest to naprawdę takie wręcz szalone, no nie? Jak to działa i to na rzeszę ludzi. W ogóle jeżeli nie widzieliście mojego filmu o y, tym, jak działa właśnie ta psychologia virali, y, no to tutaj w opisie zostawię Wam link, bo myślę, że jest to dosyć ciekawy temat i warto być świadomym, jak to wszystko funkcjonuje po prostu. Wiralowe pojemniki do przechowywania. I ostatnia rzecz, której nie zamierzam kupować, to wiralowe pojemniki do przechowywania, takie organizery. I swego czasu dosłownie był wysyp na TikToku tego typu filmów, na których na przykład ktoś właśnie organizował sobie, że tak powiem, całe swoje życie. I czy to była szafa, czy to była lodówka, to tej organizacji towarzyszyło milion różnych pojemników, każdy na coś innego. I może to ładnie wyglądało, wiecie, wszystko tak uporządkowane, jeszcze kolorystycznie najlepiej dobrane, rozmiarowo i tak dalej. No więc i, ponieważ my lubimy jako ludzie to, co ładne, estetyczne, to się rzuca w oczy, to się podoba, ale moim zdaniem niekoniecznie zawsze jest to praktyczne. Bo oczywiście fajnie sobie pochować wszystko, tak mieć zamknięte i, i mieć poukładane i tak dalej, ale jak sobie pomyślałam, że na przykład miałabym całą swoją lodówkę wypakować takimi pudełkami, no to już widziałam siebie po tygodniu wkładania i wyciągania tych wszystkich pojemników, szukania, tak przekładania, denerwowania się, no myślę, że jakby to nie jest konieczne, żeby aż tak bardzo wszystko sobie układać, że tak powiem. To ma dobrze wyglądać, no i wygląda, tak, ale to jest kolejny jakby taki chwyt, kolejny sposób na to, żeby po prostu sprzedawać, bo ktoś sobie po prostu wymyślił taki sposób, akurat, nie wiem, ma milion organizerów do sprzedania, no i stwierdził, słuchaj, wciśnijmy ludziom, że oni tego potrzebują, że właśnie każda lodówka tak powinna wyglądać, to będzie świadczyło, że ta osoba jest zorganizowana, wszystko ma poukładane, wszystko ma na swoim miejscu, jest w ogóle zajebista. No i, i po prostu tak się łapie na to ludzi. Natomiast zawsze, tak jak mówię, każdy tego typu trend trzeba przefiltrować przez siebie, że tak powiem, przez nasze potrzeby, przez to, co dla nas jest ważne i istotne i właśnie nie łapać się na tym, że ktoś nam mówi, że to powinno być tak, czy coś tam powinniśmy mieć i, i my od razu właśnie yy, stwierdzamy, że no tak, faktycznie my tego potrzebujemy, mimo że godzinę wcześniej absolutnie nawet nie mieliśmy pojęcia i w ogóle nam tego nie brakowało. Okej, więc to tyle, jeżeli chodzi o, o rzeczy, których nie planuję kupować. Być może jest tego więcej, ale tutaj akurat stwierdziłam, że opowiem o tych ośmiu kategoriach, powiedzmy. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy też macie jakieś takie swoje propozycje, których nie planujecie kupować w nadchodzącym roku, takie właśnie antyholowe rzeczy. Jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!